Nie wiem, czy to zejdzie, czy koszyk się rozerwie, nie?
Film trzymający w napięciu.
Co to tu jest teraz?
Tyle tego, a wszystko takie.
Tego nie idzie kręcić.
A coś tak przykręcił tam.
Gdzie? Ja tego nie ruszałem już o.
No jo. <laughs> To wiesz, to jeszcze po zimie było zamarznięte.
Gdzie? Od zeszłego roku.
No zima była, nie? Kurde, ale napięcie naprawdę. A ja tu wam jeszcze przyświecę, bo się nic nie widzi. Ej, zobaczcie.
Nic nie idzie na razie.
Tu jest coś założone. O, uważaj. O, teraz. Jeszcze. To jest, kurczę. Jeszcze coś?
Koszyk się zerwie.
Kurde, trzaśnie? Jezus.
To nie jest.
Gdzie ja mam uciekać? <laughs> Dobrze, nie na mnie.
Głupoty to będziesz nagrywać tak.
To są fajne głupoty. Ludzie takie głupoty lubią oglądać.
Kurde, nie ruszy się wcale. Gówno.
Dziadostwo. Wiesz tego dziada. Siłą dziada, siłą. O! Pierwsza rolka. A, później się pozbiera, Boże.
I co, już jest takie luźne?
Nie, to łyżko.
No to już to. Może już pójdzie powoli. Kino akcji normalnie. No już powoli wychodzą. Muszę to... O. Powiedziała, że coś szuka. Łyżka. Łyżka. No zaraz dostanę jeden w łeb. O! Jest! Co, Bodzio, udało się?
Nie, no jeszcze ta bieżnia musi być ściągnięta.
Jak to ściągniesz?
Ściągaczem chyba.
No tak, ale jedno coś już masz.
No, tam nie sięgnęły łapy, a drugie są za grube od ściągacza.
Tam jeszcze masz z tyłu. O, patrz.
Tam coś ich wyleciało, kot.
Ja tam później podniosę, Bodzio. Ja teraz nie mogę, bo ja nagrywam. No co ty myślisz? Przecież to jest akcja teraz, nie? Kamerkę wezmę na dół w najważniejszym momencie i nie będzie nagrane. Co ty? Widzę, że ci nos przepuszcza. Kino akcji normalnie. Taka fajna scena. Jeszcze świeczkę tutaj byśmy musieli tak pod ten, żeby romantycznie było.
Ja nie chciałem, żebyś mi tu świeciła tym.
A ja tutaj do kamerki muszę mieć światełko.
O, nieładnie.
A ja ci po oczach daję?
Nie.
Nie, chyba wytrzymasz tyle, co? Dla widzów co się nie robi, nie?
Musisz się poświęcić, Bodzio.
Ja?
No. Dla widzów, o to mi chodzi. A.
Znowu huragany, kurde, to już dość już chyba tego dziadostwa.
Dobra, są.
Staremu zawsze wszystko spadnie.
To jest pod wiatr wszystko.
No.
To nie z prądem, tylko pod wiatr. To jest.
Podaj mi olej tam.
Olej. Olej, olej. Stary lej. Siąda. Procenty mi się kończą tu, ale chyba myślę, że to nagram jeszcze. Tyle tej akcji.
Jeszcze się rusza.
To jest, nie? Nieusłuchane.
Coś pikło. Ale nie wiem co. Czy ściągacz, czy bieżnia. Ściągacz.
Jezu. Nie jest tak łatwo, co? Ale dobry sposób masz. Słuchaj. Ja bym to też tak zrobiła. Ściski, ściągacze i klucz Waryńskiego i do przodu. A jeszcze imadło. Teraz ci się w tym imadle chyba cały rusza znowu. Bodzio.
Znowu złazi.
Złazi? Ty, nadzieja.
No to jest przymarznięte gówno tutaj.
Zima była, wiesz? Co teraz? Co tam? Co tam koty? Koty marcują, Bodzio.
Lutym?
Zobacz, zobacz.
Lutują.
Lutują. Jak się gonią. Nuka, uciekaj. Nie daj się dziadowi.
Kurde.
Zobacz.
Dziady to tylko o jednym myślą. Uciekaj! Daj mu pazurem w łeb.
Nie ma szans.
Nie ma szans? I co teraz, Bodzio, zrobisz?
Nie wiem, albo będę spawał, albo co.
Bodzio, widzicie? Tyle wszystkiego i
I nic nie działa.
nic nie działa. Ale pomysł, Bodzio, miałeś dobry. Tylko to jakoś przymarznięte jest.
Drganie. No co ty świnio, kurwa.
O, uważaj.
Drgnęło.
Czy spadło, to to nie drgnęło. Ja nie widzę, żeby drgnęło. No drgnęło.
Drgnęło. A ja widzę.
Tak? Ja oczy zamykam. <laughs> Ja się za słup schowałam.
Gdzie mam ten krążek? Tu.
I co, będziesz ściągał?
Spróbuję. Nie wiem. Te są za bardzo odgięte te, ale drgnęło to może pójdzie.
Ja mam 30% baterii? Chyba ja. Ale w kieszeni mam drugą. Miejmy nadzieję, Bodzio. No, Pusia wiedziała, gdzie skoczyć. Zobacz, na krześle siedzi. Widzicie ją tam? No, Pusia. No kuś, no kuś. A tamten kawaler tam sobie siedzi, widzicie go? No, to są.
Nie, no ile to trzeba się namęczyć.
No jak się nie ma narzędzi, to trzeba się męczyć.
No ale czym to byś zrobił, jakbyś miał narzędzie? Jakie byś musiał mieć narzędzie do tego?
Nie wiem.
Nie wiem.
Takie co nie mam.
A jakiego właśnie nie masz?
Nie wiem.
To nie jest chyba tak łatwo mieć jakieś narzędzie do tego.
Kurde, już się rozlazło świństwo.
To Bodzio to chyba nie ma takich narzędzi, co? Nie, to coś co... Nabić to idzie dobrze, prasą i wszystko nabijesz, wciśniesz, a ściągnąć? Czym, jakimś ściągaczem takim profesjonalnym, czy czym, ja nie wiem. Bodzio wie, ale nie chce mi powiedzieć, on mnie taki.
To klucz żem wyniósł?
Nie, no miałeś dopiero co do... U góry, tu u góry masz klucz.
Gdzie?
Waryńskiej? Waryńskiej?
No?
No jest.
No tu.
<laughs> Gdzie to było dobre? To jest tak, tutaj tyle masz tego zawalone, że nie wiesz. Chyba coś wychodzi. Wychodzi, Bodzio.
<laughs> Wiem.
Jeny.
Mówiłem, że drgnęło.
Nadzieja. Chyba wyjdzie. Ty, ale to strzeli teraz?
Nie.
Chyba już nie, nie?
Coraz lżej pójdzie.
No, no. O. Jen. Jest. Bodzio, super. Hip, hip, hura. Ale dałeś czadu. Ściągnąłeś, widzisz? Jesteś jednak hymen. Kurde. Coś jeszcze będziesz ściągał? Uważaj. Się zabijesz teraz, to koniec.
Nie chcę za to płaszczyznę tam złapać.
To nie jest tak łatwo, bo ty ślizgie. W jednym masz, a tu nie masz. Jeszcze szerzej. Szerzej. Teraz zobacz już.
Myślisz, że czemu ty mnie tu poddrygujesz?
Ja ci muszę dyrygować, bo ja już taka jestem.
Ty mnie nie znasz jeszcze?
Nie.
Kurde.
Ała.
Uważaj, żeby nie spadło. Papa, do następnego.
Bye bye.
Udało ci się, no.
No jedno, a drugie?
A drugie jeszcze. Oj, ja już nie mam baterii. To widzicie, jakim sposobem Bodzio to robi? Tak więc
Takim ciulowym, ale zlezie.
ciulowym, ale zlezie i wszystko spada. Do następnego, bo ja już baterii nie mam.
No.
Pa, pa!
Bye bye.
Trzymajcie się tam zdrowo i młodo. Bodzio, ty też się trzymaj.
Ja?
Jo.
Dobra, to nie robię, trzymam się.
Trzymaj się. No, trzymaj się.
Idzie wycieczka. Nie wiem, czy to mówiłem, czy nie. W górach kolonie takie to się nazywało za moich czasów, jak szkoła do innej jechała, na przykład z Pomorza
No, kolonie, kolonie, no.
albo z miasta do Pińczyna, tu też były kolonie.
No.
Idzie wycieczka, patrzył, a tam baca siedzi na drzewie. Co baco tam robicie? A ja uważam. A na co uważacie? Żebym nie spod.
No. Udziela Bodzio też uważał. Tak więc trzymajcie się, czego tam macie i papa.
Ja. Ja. Trzymajcie się ramy i majdów mamy.
No.
Nara.